Jakie aplikacje używać, kiedy prowadzisz biznes? Z czego korzystać? Dzisiaj mamy tak naprawdę bardzo dużo aplikacji, bardzo dużo urządzeń, które nas wspierają w prowadzeniu biznesu. Ja myślę, że tak naprawdę w czasie mediów społecznościowych najważniejsze jest ich kilka, natomiast ja Wam powiem dzisiaj o jednej. Witajcie serdecznie na, na, na moim kanale. Ja nazywam się Anna Ewa Suska, jestem międzynarodowym trenerem biznesu, jestem również właścicielką firmy Excellencevale. Dla mnie najlepszą i najważniejszą aplikacją do prowadzenia mojego biznesu jest aplikacja em, reklam na Facebooku. Dlaczego? Dlatego, że e, tak naprawdę mój biznes jest biznesem online. Ja promuję się, ja sprzedaję każdy event, ja sprzedaję każde produkty, które wypuszcza firma Excellencevale poprzez media społecznościowe. Tak naprawdę korzystam tylko i wyłącznie na chwilę obecną z kampanii na Facebooku. Dlaczego? Ponieważ przetestowałam różne i ona jest najbardziej dla mnie efektywna. Ona przynosi mi najwięcej korzyści w postaci klienta na moje szkolenia. Za pomocą również mediów społecznościowych jestem w stanie kontrolować, jaki klient do mnie przychodzi, um, ustawiać sobie segment mojego idealnego klienta, który ma zobaczyć tą reklamę. Oczywiście poza Facebookiem, poza menadżerem reklam, który jest, znajdziecie na pewno na mojej komórce i nie tylko, mam również aplikację WhatsApp, mam również aplikację Messenger. Dlaczego? Dlatego, że to są przydatne aplikacje, kiedy chcę się szybko skontaktować na przykład z moją bazą klientów, czy z na przykład moim zespołem. Na Messenger mam grupy, grupy na przykład Mastermind, czy mam grupę mojego zespołu i ja w sekundę mogę jedną wiadomość wysłać do całej bazy moich klientów, którzy są tacy najbliżsi, których konsultuję na co dzień. Co ja mogłabym Wam doradzić, to przede wszystkim nie ściągajcie miliona rzeczy, które po pierwsze zabierają Wam baterię na telefonie, a po drugie zabierają Wam czas. Ponieważ tak naprawdę media społecznościowe są bardzo korzystne, kiedy budujemy online biznes, ale media społecznościowe też potrafią nam zabrać cały dzień i nie mamy efektów. Więc wybierzcie te aplikacje, które mają Wam ułatwiać pracę, wybierzcie te aplikacje, które mają powodować, że zarabiacie, a że tak naprawdę macie kontakt również ze swoim klientem na bieżąco. A jeżeli na przykład ja dzisiaj nagrywam tu dla Was vloga, wrzucam na swoją relację, czy wrzucam jakieś zdjęcie stąd, um, mogę się z Wami bezpośrednio skontaktować za pomocą aplikacji również facebookowej, którą znajdziecie na telefonie, prawda? Więc wiele osób um, e, oczywiście korzysta z tego, kiedy już wie i wie, w jaki sposób na przykład prowadzić kampanię. Jednak bardzo dużo osób mnie pyta, które, z którego korzystać, czy Instagram, czy Facebook, czy jakieś inne aplikacje na przykład, które mm, potrzebne są w prowadzeniu biznesu. Ja myślę, że to też jest bardzo indywidualna sprawa i uzależniona od tego, co robisz, co sprzedajesz i co potrzebujesz.
Mam nadzieję, że to było pomocne. Zapraszam Cię oczywiście do śledzenia mojego kanału na YouTubie. Zapraszam Cię również na moje szkolenia i do zobaczenia na kolejnym vlogu.